Czy ty już byś kogoś wyróżnił z naszej drużyny? Ktoś cię bardzo pozytywnie zaskoczył? Buszka tutaj chwalił Andrzej.
To jest tak, że patrząc na statystyki indywidualne, gdzieś tam jak przeglądałem akurat na stronie, to Polacy musimy podkreślić, że są najlepsi w formacji przyjęcia. Tutaj prym wiodą i Paweł Zatorski, i Michał Kubiak. W zagrywce nawet Michał Bieniek jest na pierwszym miejscu, więc jakby to daje obraz tego, że nasza kadra się rozwija w dobrym kierunku i to wszystko idzie należycie i pracuje na właściwych torach. Natomiast ja zawsze podkreślam zespołowość. Nie ma takiego czegoś. Widać u nich tą chemię. Nie wiem, czy jak Państwo oglądacie te spotkania, które towarzyszą i cała atmosfera panująca, to widać, że ci ludzie to poszliby ze sobą w ogień i tutaj jest no, nieoceniona rola kapitana. Ja zawsze będę podkreślał, że Misiek Kubiak, Weldzik, to jest człowiek, który potrafi porwać ze sobą tłum i to są dosłownie słowa mające swoje pokrycie, bo chociażby z Iranem widać było, jak tą całą kawalkadą wszyscy stanęli za Michałem, jak tam pod tą siatką troszkę zaiskrzyło i widać było tych wszystkich ludzi, którzy gdzieś tam wyszli frontem z wielkimi klatami do przodu, udowadniając, próbując wyperswadować Persom swoją wyższość. Także widzę, że oni są gotowi mentalnie na sukces i mocno trzymamy kciuki za to, żeby tak było.